W ekipie Riot Games dzieje się coraz więcej, nie tylko związanego z wszelkiego rodzaju nowymi grami, ale również w samym League of Legends. Niedawno na oficjalnym kanale pojawił się materiał, w którym Ryan Mireles, który jest głównym producentem do spraw bohaterów w Riocie, zdradził nam, że najprawdopodobniej w lecie pojawią się nowi bohaterowie w grze. O ile o jednym wiemy z przecieku, że będzie nazywał się najprawdopodobniej par'xzi i będzie czymś podobnym do Kog'Mawa, to o drugim aż tak dużo informacji nie posiadamy. Jednak gracze już zastanawiają się, jaki może być to bohater, gdyż sam Ryan dał nam kilka wskazówek i gracze, którzy lubią tworzyć wszelkiego rodzaju teorie, zabrali głos. Witajcie, moi drodzy, ja jestem Weko i dziś zajmiemy się tematem dwóch nowych bohaterów w lidze, ale głównie drugim, mniej znanym, zamaskowanym być może demonem. Wielkie podziękowania dla osób, które wspierają na YouTubie i na Twitchu, to dzięki wam wlatuje kolejny materiał. Jak zapewne wiecie z moich materiałów, postacie, które zostaną zmienione w 2020 roku, to Fiddlesticks oraz Volibear. Jednak poza tym wiemy jeszcze o dwóch nowych bohaterach, którzy najprawdopodobniej pojawią się w okresie letnim przy jednym wydarzeniu, gdzie owy jungler pojawi się wraz z jego nadejściem czy początkiem, natomiast w dalszej części eventu pojawi się kolejny bohater lub bohaterka. Tak jak mówiłem we wstępie do materiału, pierwszym bohaterem ma być par'xzi, czyli jungler z pustki, którego poznaliśmy przy okazji przecieku na Reddicie, który być może okaże się fałszywy, jednak wspominam o nim z jednego prostego powodu. Już część skórek, która ma się pojawić w LoLu, a które zostały wylistowane w owym przecieku, sprawdziły się, gdyż Riot zapowiadał skiny do Orna, Lux czy Kindred, które w przecieku wystąpiły. Więc na razie załóżmy, że par'xzi rzeczywiście się pojawi, choć być może pod nieco inną nazwą, bo chociażby Senna pierwotnie miała się nazywać Lyra, jeżeli wierzyć przeciekom, a rzeczywiście tak się nie nazywa. Skoro zatem wiemy co nieco o pierwszej postaci, co z drugą? Tutaj zaczyna się robić ciekawie, ponieważ Riot dał nam dwie wskazówki, a oto pierwsza z nich.
The event will blossom with a new jungler to fawn over, followed by a masked champion who refuses to die.
Widzimy tutaj grafikę, coś w zasadzie drogi od piekła do nieba lub może od pustki do kosmosu. Dlaczego od pustki? No dlatego, że par'xzi, jak sama nazwa wskazuje, ma być bohaterem właśnie z pustki, który w grze będzie zjadał konkretne kampy w dżungli, aby zmienić swój gameplay. Pamiętajmy, że założyliśmy, iż par'xzi będzie wydanym bohaterem.
Co zatem z tą górną częścią, która wydaje się sięgać do kosmosu lub na powierzchnię i sugerować, że nowy bohater może być z Targonu? Przyjrzyjmy się drugiej wskazówce na filmie od Riotu.
And as for the masked stranger, well, some demon should remain in our past.
Niektóre demony przeszłości powinny w niej pozostać. Ciekawe. Wiemy również z tego samego filmu, że będzie to bohater, którego będzie ciężko zabić. I tutaj chciałbym się podzielić z wami moimi przemyśleniami odnośnie tego, jaki właśnie może to być bohater. Ze względu na to, że grafika wydaje się dotyczyć dwóch bohaterów ze względu na w pewnym sensie ciemną i jasną jej stronę, pozwolę sobie rozważać w tym kierunku. Złoto na grafice wydaje się pasować do jednego regionu, którym jest oczywiście Shurima. Również warto zwrócić uwagę na to, że Riot w innym materiale wspomina, że w 2020 roku będzie rozwijał kwestie fabularne, między innymi zwraca uwagę na fakt, że przy wypuszczeniu Senny gracze byli niezwykle podekscytowani i jest to bardzo ciekawy sposób wypuszczenia nowej postaci. Również w karciance Legends of Runeterra mamy mieć pewne spoilery czy nawiązania do bohaterów, którzy mogą się pojawić. Więc zacznijmy właśnie od tego regionu. Powiązanie z przeszłością, bo niekoniecznie owa postać musi być demonem dosłownie. Jeżeli chodzi o Shurimę, przychodzą mi tutaj do głowy dwie postacie. Pierwsza to Ira Ziharro. Była to przywódczyni grupy, do której należała Sivir, jednak ta niezadowolona z przywództwa Ziharro wygrała z nią pojedynek i zostawiła ją na śmierć na pustyni. Być może cytat odnośnie demonów przeszłości odnosi się właśnie do tej bohaterki, która wróci i będzie chciała dokonać zemsty, odpowiednio zmodyfikowana czy na przykład zmieniona ze względu na przyjęcie do siebie jakiegoś demona. Wszak jeżeli bohaterka by wróciła, to kwestia, że jest to postać trudna do zabicia, no nie musi się to wcale odnosić do gameplayu. Drugą postacią, którą chciałbym tutaj zobaczyć i ja osobiście chciałbym najbardziej tą postać zobaczyć, nie tylko z Shurimy, ale ogólnie ze wszystkich regionów, jest to Nezuk. W historii League of Legends jest to pierwotny właściciel rękawicy Ezreala, który miał kilka tego typu artefaktów, a którą to rękawicę Ezreal znalazł w jego grobowcu. Być może demonem z przeszłości okaże się coś lub ktoś na zasadzie mumii lub ducha szukającego zemsty na Ezrealu, gdyż wcale nie musi być to dobra postać. Zostawmy jednak Shurimę, bo choć pustka wydaje się pasować idealnie, gdyż występuje chociażby na dawnej lennej ziemi Shurimy, gracze uważają tutaj, że może być to nawiązanie do innego regionu.
Ioni. I wiele osób uważa, że może to być Jon, brat Yasuo, który zginął w pojedynku z bratem. Cóż, przede wszystkim bohater występuje w Legends of Runeterra. Po drugie, w świecie projektu to nie tak, że brat Yasuo nie żyje, ale jest gdzieś przetrzymywany, więc może się okazać, że wróci do gry w jakimś twiście fabularnym, do czego pasuje również określenie o nieumieraniu. Bo grafika wcale nie musi tyczyć się dwóch bohaterów. I Yasuo, gdy stawał do pojedynku z Jonem, wygrał z nim bardzo szybko, jednak stawał do walki z ciężkim sercem. Być może nowy bohater będzie demonem z przeszłości, ale dla Yasuo, który nie pogodził się z tym, co się stało. Jest jeszcze inna teoria, że grafika może dotyczyć bohatera z nowego regionu, który w zapowiedziach Riotu miał być rozwijany. Chodzi tutaj o Ixtal, ale z racji tego, że ciężko tutaj grafikę z regionem powiązać, bo o regionie nie wiemy na razie aż tak dużo, to kwestię pomijam. Poza oczywiście milionem teorii jest jednak taka, która moim zdaniem wydaje się być całkiem sensowna. Jakiś czas temu, szczerze mówiąc nie pamiętam gdzie dokładnie, ale kojarzę taką informację, że jeden z pracowników Riot Games mówił o tym, że firma chce tworzyć więcej bohaterów połączonych synergią typu Xayah Rakan. I było to mówione gdzieś w okolicach wypuszczenia Yuumi. Jednak jako że to fakt z mojej pamięci, nie bierzmy go za pewnik, a powiedzmy o innych. W historii Yuumi bohaterka jest kotką pewnej czarodziejki imieniem Nora i to właśnie ona jest właścicielką książki Yuumi. Pewnego dnia jednak pani kotki znika, a ta wyrusza za nią na poszukiwania. I grafika prezentowana przez Riot kojarzy mi się ze ścieżkami, które przemierzyła Yuumi. Dodatkowo wiemy, że kotka wyczuła zapach swojej pani gdzieś w okolicach pustki, jednak jej tam nie znalazła. Na grafice widzimy również otwarcie. Jeżeli założyć, że nie są to chmury, a wyjście z pustki, to Nora wydaje się pasować tutaj idealnie, gdyż była również teoria, że bohaterka została porwana. Pasuje to również do tej części, gdzie projektanci Riot Games chcą czerpać projekty postaci z uniwersum. Dodatkowo świetnie pokazywałoby to konflikt Nory z nowym bohaterem z pustki, który być może odpowiadał za jej porwanie lub z którym bohaterka zwyczajnie wdała się w konflikt, bo jeżeli obie postacie wychodzą w jednym wydarzeniu, myślę, że możemy śmiało założyć, że będą one ze sobą powiązane. Choć wydaje się, że najwięcej rzeczy pasuje tutaj właśnie do Nory, to część odnośnie demona przeszłości wydaje się tutaj kompletnie nie pasować. Jednak być może zobaczymy, nie wiem, pierwszego Yordla z pustki, czy Yordla Darkina, czy coś podobnego.
Motyw, że Nora studiowała jakąś magię, czy ogólnie elementy pustki, czy jakąś czarną magię, pasowałoby tutaj świetnie. Wszak poza Veigarem czegoś podobnego w grze nie uświadczymy. Moim zdaniem jednak demoniczny Yordle byłby tutaj strzałem w dziesiątkę. Pamiętajmy jednak, że nowy bohater może okazać się czymś zupełnie innym, czego się nie domyślamy, lub może być postacią, która w lore League of Legends w ogóle się nie pojawia. Cóż, to na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, co o tym myślicie i być może macie własną teorię odnośnie tego, jaki może to być bohater. Jeszcze raz dajcie znać. Do następnego materiału. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć!